Cześć, ja nazywam się Maxplaier i witam was w kolejnym odcinku z gry Star Wars Jedi Knight Jedi Academy. Jesteśmy po ciemnej stronie, no i będziemy dzisiaj zapewne kończyć grę po ciemnej stronie i zarazem całą serię z Jedi Academy. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będę ginął tak jak ostatnio. Okej. Jak dobrze wiecie, mam teraz za przeciwników nie tylko Sithów, ale i Jedi. Taka jest cena za wybranie ciemnej strony. Niech oni sobie tutaj powalczą. No, ubijcie się, come on. O fuck. Pięknie, jeszcze raz twoja kolej, tak. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Hops.
The Force is my ally.
Ostrożnie, ostrożnie. Okej. Heja! O ty cholero, oh no. A, no! Nie będziesz wysysał ze mnie energii, gnojku. Jeszcze jeden. Tak. I to nie jeden, a dwóch. What the hell? Co to za zwolnione tempo? Band. What the hell? Co się dzieje? Dobra, mam więcej czasu, żeby... O, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Aj, prawie wyszło. A! Spadaj! Oh shit. Ło! No, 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 no! Fuck, jest, dobrze, dobrze. Jeden ubity. Teraz pora na drugiego. Ha! Ops! Point. Hu! Ho, ho! Pięknie. Iha! Teraz tu! Tak jest. Szybkie uleczenie. Tam widzimy bitwę. Może uda mi się kogoś załatwić z blastera. To. O, chyba mi się udało. <laughs> O, dzień dobry. La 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 la, yeah! Szybka akcja. O, tutaj mamy nawet... O, chociaż troszkę tarczy. Sru!
Szybki zapis. Point. Yep. Come on.
Are you one of us?
Dziękuję. Teraz pora na kolegę. Ło, dziękuję. O! Co się stało? Wum, wum, wum. Odrąbałem mu rączkę. Znaczy odrąbałem, odciąłem. Na szczęście jednym z plusów miecza świetlnego, rany po mieczu świetlnym jest to, że rana nam nie krwawi, bo krew od razu krzepnie. Jeżeli ktoś ogląda Gwiezdne Wojny, to dobrze o tym wie. Więc jest to w sumie dobra broń i przyjazna przeciwnikowi, bo nie naraża go na wykrwawienie się. A! Siemi tu, ufolutku. Goń się. Hu! O, for fuck's sake. No! Ja! Znowu mam brak tarczy. Ja nie wiem, gdzie tu mogę sobie zregenerować tą tarczę. Dzień dobry, panie Jedi. Chodź tutaj. O, fuck. A! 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 O, god damn it! Ale mnie zaskoczył. Dobrze, że zapisałem. A dopiero tutaj, fuck. Troszkę mnie cofnęło zatem.
Are you one of us?
Hej, hop! Hop, hop. Dobrze. I... Jest! Znowu odrąbałem ci rękę, no proszę bardzo. W sumie nadgarstek, nie rękę. Ale część ręki to jest, tak? Dobra. Jeszcze raz to samo. Może tym razem nie stracę tarczy. Jak to było poprzednio. Więc może wyjdę na plus. Hops. Dobrze, bardzo dobrze.
Don't make me hurt you.
Come on. Czy dalej będzie ufoludek? Nie, tym razem jest ktoś inny. Nie, dalej ufoludek, ale ma inny kolor miecza. God damn it, straciłem tarczę, no. Fuck!
I am a Jedi.
Zapisik. Dziękuję. Chodź, kolego, chodź. Powtórka. Rewanż. Chodź.
Let the Force flow through you.
Fuuu! Ła! Ty gnojku mały, no. Ej, no nie mogę cię rozwalić, dlaczego? A. No jeszcze się będzie uleczał, no. O, teraz jesteś mój. O! Zrobiłeś błąd.
I am a Jedi.
O! Kolejny. Raczej kolejna. Chodź tutaj. No chodź tu, gdzie uciekasz?
Fucking shit! Serio? God damn it. <laughs> Fuck.
You're surrounded.
Coś nie mogę sobie z wami poradzić. W sumie mógłbym już iść do tej świątyni, mieć was głęboko gdzieś. Ale nie będę tego robił. Ho! Yeah! To było dobre. Gdzie jest ta druga, co mnie ostatnio zaatakowała?
I don't want to fight you.
O, jesteś. Dzień dobry. Nic z tego! A, nie chcę tego.
Nice try.
Widzę jej życie, ale no nie, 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 nie. Hopsa! Uniknąłem i jesteś moja! No! No! Teraz, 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 dawaj, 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 dawaj!
Good you are.
Silna jesteś! Ale nie dość, żeby mnie pokonać! Dziękuję! Co się tam dzieje? O! Tru. Dziękuję. Fuck sake! I po cholerę ja się wtrącałem! Jasna cholera, no! I znowu będę musiał... <laughs> No nie, no. Dobra, więcej się nie będę wtrącał do waszej walki.
Come back.
Poczekam, aż się wybijecie nawzajem.
You will not prevail.
Okej, ten odcinek może być dłuższy. <laughs> Fuck!
You're surrounded.
Chodź tu, a nie! No! For fuck sake. Tutaj zapiszę, żeby mieć ciebie już z głowy. I teraz zajmę się tamtymi.
Come get me, Jedi.
Już przyszli następni. O, cholera, ale będzie rozruba.
Let's see what you've got.
Come on! Wow! Ah! No, for fuck's sake! God damn it! Co się ze mną dzieje? Ciemna strona miała być silniejsza, a tym razem ja jestem coraz gorszy.
You can't escape.
O! Dobra, nie.
You can't stop.
Bijcie się! Ja mam to gdzieś.
The Force is my weapon.
Chociaż mam sposób inny na was.
Let's see what you've got.
Pierdzielaj! A! Goń się! Goń się!
You will not.
Goń się! I... Goń się!
Boing! O, jest! Tak to się robi, kurczę, a nie. No, lecimy już do świątyni, żeby zmierzyć się z ostatecznym bossem. A kto to będzie na ciemnej stronie, to zaraz zobaczycie. Co, kogoś jeszcze słyszałem? Nie. Okej. Czyli tutaj musimy się pozbyć tych gagatków.
Die, Jedi!
Come on! A! No to nie będzie takie... A! Puszczaj! To nie będzie takie łatwe! O nie, tylko nie szał bojowy! Nienawidzę tego! Oh shit.
You can't escape.
No chodź, chodź!
You won't get far.
Idziesz? Idziesz, bardzo dobrze. Chodź, chodź, mam dla ciebie niespodziankę, chodź!
You won't get far. You can't escape.
Chodź, chodź, no tutaj! Come on!
You can't escape.
Jeszcze bliżej, no jeszcze bliżej. For fuck's sake. Chodź tu, jak do ciebie mówię! Dobra, nie chcesz, to nie. Okej, okej!
Let's see how good you are.
Puszczaj! Mówię. Okej, jak ja go zabiłem? Nie mam pojęcia. Ale okej, liczy się, że go zabiłem.
An intruder.
Was pozbędę się... A! No! Was chcę się pozbyć inaczej!
Come get me, Jedi!
Goń się! Jeden... A! Tu, tu! Spadaj! Leczonko. Zapisik, bo tam jest jeszcze dwóch strażników. No a później już boss. Come on! O, hoj. Nie, nie, nie! A, a, a! No! Kurna, spadnę. A, nic już na to nie poradzę. A! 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 No! For fuck's sake. Jeszcze raz. O, mam na was sposób teraz. Poczekajcie. Tak. Okej. To nie był ten sposób. Jeszcze raz. <laughs> Fuck's sake.
Pitiful Jedi.
Tu! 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 A no. Przestaniesz mnie kopać do cholery! Nie! A! O!
Jest! Jednego się pozbyłem, pięknie! No! Bo... Jest! Ho, ho, ho! Udało się! No, zatem teraz czeka nas boss! Come on! Znowu Tavion.
Tavion, give me the scepter.
Ah, Kyle's good student. Or is it? I sense the dark side in you. Are you here to witness the resurrection?
No, I'm here to kill you. Something that my old master couldn't do.
But why? With Ragnos reborn, the Jedi will be wiped out, and we can serve him as he rules the galaxy.
I will no longer serve anyone. I will have the scepter and its power for myself.
Uh-oh.
Now give it to me!
Impudent whelp! I will enjoy slaying you.
Oh shit! Come on!
You are no match for me.
Kolejne starcie z Tavion. Tym razem muszę jej zabrać berło. A! Czemu nie mam energii, goddammit?
How?
Czemu nie mam energii? Zostaw mnie! Tutaj gdzieś była... Jest. Tarczunia, bardzo dobrze. Jeszcze gdzieś tutaj była tarcza, z tego co pamiętam.
Stop and face me!
Poczekaj chwilę! Nie widzisz, że coś robię? Tam. To będzie tam. Tak. Tak! Jest 100% tarczy. Jazda! Chodź! Teraz mogę się z tobą zmierzyć. Come on! Da. What the fuck? Wow, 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 wow. Spokojnie, kobieto. O! Jak miło. Uuu! A! No, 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 no. Nie strzelaj do mnie. No! Da! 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 No, come on! A! Jest! Jest, jest, jest! Bez utraty życia ani tarczy! Yeah!
I will not cower as I did before Katarn. Finish it. Kill me.
Come on! Oh yes! Tavion nie żyje, bardzo dobrze!
Jaden, stop!
Don't get in my way, Kyle!
Jaden, I know you're angry, but it's not too late to renounce the dark side. Tavion and her cult has been stopped. We can end this here.
Oh no. This is just the beginning.
Jaden, the lure of the dark side is strong, but it will ultimately destroy you. Fight it. Rosh resisted it, you can too.
Rosh was weak. He was too afraid to grasp the true power of the dark side.
I can't let you do this, Jaden.
Then stop me, Master!
Oh yeah, walczymy z Kylem!
Face me, Jaden.
A, what the hell? Co się stało? Czemu się zablokowałem? Straciłem trochę tarczy przez to, fuck's sake.
I am your master.
Ej, Kyle, oddawaj mój miecz świetlny!
Stop this, Jaden.
No! Muszę zapisać to w tym momencie. Okej. Kyle, odczep się. God damn it, silny jest. No! Oh! What the fuck? A! On mnie bije!
Stop this, Jaden.
No! No! Ah! Come on! Jest! Jest! Szybko poszło! Hop! Bang! Dziękuję bardzo! To by było na tyle. Wygrałem! I spierdzielam z berłem.
Kyle, what happened here?
Jaden has turned to the dark side, and he's taken the scepter.
Uh-oh.
And Rosh?
Dead. Jaden killed him. He felt betrayed by Rosh, and the anger was too strong for him to control.
I misjudged him. I'm sorry, Kyle.
I failed both my students, Luke. Maybe I shouldn't be teaching at the Academy. It's not like I've been the perfect Jedi myself.
No, Kyle. Yoda and Ben were both great teachers, yet even they lost students.
Uh-huh.
I can still sense good in him. There's always hope, Kyle. Remember that.
You may be right. Well, at least Tavion and her cult have been stopped. Ragnos won't be coming back.
But the scepter is too powerful. We must find Jaden and destroy it.
I'll take care of it. As my student, Jaden is my responsibility. I'm taking a leave of absence from the Academy for a while. If I find Jaden, I'll let you know.
Be careful. If there's anything I can do to help.
I will.
And may the Force be with you, Kyle.
Hell yeah! Czarny koniec!
Ale to jest tylko alternatywne zakończenie, pamiętajmy. Ja zakończyłem tą grę na jasnej stronie i tego się trzymajmy. To jest tylko dla was, żebyście zobaczyli, jak kończy się gra po ciemnej stronie. Oh yes. Imperator Jaden. Mam imperialnych pod swoją władzą. Fajnie, jednego już udusiłem. Oh yes. Wow. No i właśnie. Tak kończy się gra, gdy wybierzemy stronę ciemną. Mam nadzieję, że wam podobała się ta <laughs> droga. Mimo że zła, to zakończenie też było złe. Ale mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że podobała wam się cała seria. No i tym odcinkiem kończymy już naszą przygodę z grą Star Wars Jedi Knight Jedi Academy. Mam nadzieję, że wam podobała się ta seria. Być może powrócę jeszcze z grami z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Nie wiem dokładnie jeszcze, jakie to będą tytuły. Być może Force Unleashed. Jeżeli chcecie Force Unleashed, to bardzo chętnie nagram tą grę, bo jest ona naprawdę bardzo fajna. Ale to dajcie mi znać oczywiście w komentarzach. Jeżeli znacie jeszcze jakąś inną grę z uniwersum Gwiezdnych Wojen, w którą mógłbym zagrać, to oczywiście także piszcie komentarze, jaka to mogłaby być gra. No i nic, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą serię. Dzięki raz jeszcze, że oglądaliście i przechodziliście tą grę razem ze mną. No i nic, to by było na tyle, także dzięki za dzisiaj, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, jeżeli macie ochotę dalej mnie oglądać i widzimy się w kolejnej serii. Na razie! Steak! Uuu, to było creepy! O. Podwórek. Ach, już nie mogę mówić nawet. Podwóreczko! A! Almagosie! A! Hej!